Myślistwo towarzyszy człowiekowi od wieków. Niektórzy ludzie sądzą, że jest to po prostu zabijanie zwierząt. Nic bardziej mylącego. Proszę popatrzeć, jak o swoim hobby opowiada jeden z wolsztyńskich myśliwych, pan Zygmunt Woźny.
Przedstawiam Państwu pana Zygmunta Woźnego, zapalonego myśliwego i łowczego regionu. Kiedy zaczęła się pańska przygoda z łowiectwem?
Moja przygoda z łowiectwem zaczęła się w osiemdziesiątym roku. Zostałem przyjęty do Koła Łowieckiego Diana w Wolsztynie. I wtedy oczywiście z dużymi, dużymi oporami, ze względu na to, że trudno się tak od razu dostać do koła. Trzeba przejść prze, przez pewien proces. Myśliwi chcą poznać przyszłego kolegi, którym będą mieli przyjemność razem przebywać. I tak się złożyło, że w osiemdziesiątym roku koledzy myśliwi z Koła Łowieckiego Diana zdecydowali się na to, że mogę polować jako członek w tym właśnie kole.
Czym jest łowiectwo?
Łowiectwo jest to procesem gospodarczym, na którym, na którym można przyznać, jest kilka aspektów. Żeby to troszkę rozwinąć, to to, że nim myśliwy zdecyduje się pozyskać zwierzynę, pierwszy trzeba dbać o to, żeby te zwierzyny mieć. Żeby te zwierzyny mieć, to znaczy trzeba to dokarmiać, trzeba to dbać jak prawdziwy gospodarz na określonym terenie i dbać o to, żeby zwierzyna w cięższym okresie czasu miała możliwość wyżycia i miała możliwość egzystowania w określonym terenie. Polega to na tym, że myśliwi w okresie zimowym, kiedy, jest, kiedy są ciężkie warunki, starają się dokarmiać w miarę możliwości i zasobności koła, starają się dokarmiać, żeby zwierzynie łatwiej było przeżyć w ciężkich, w ciężkich mrozach oraz dużej ilości śniegu, gdzie są bardzo kłopoty dojścia do...
Drogę, jaką trzeba przebyć, aby zostać myśliwym.
Aby zostać myśliwym, trzeba sobie w pierwszej kolejności znaleźć koło, do koła napisać wniosek o przyjęcie na staż. Zarząd koła, który rozpatruje wnioski, który rozpatruje wnioski dotyczące określonego obywatela, decyduje, czy on będzie etyczny myśliwy, czy on ma szansę zostać dobrym myśliwym. Wtedy decyduje się, czy go przyjmie, czy też ewentualnie dostanie wniosek odmowny.
Ja na swoim, na swoim przykładzie mogę przyznać, że moja droga do łowiectwa była troszkę drogą ciężką. Zbyt długo czekałem, ale przyznam, że to było czekanie na tyle efektywne, że w późniejszym czasie postarałem się zostać dobrym myśliwym ze względu na to, że dużo mnie kosztowało wysiłku, by być naprawdę myśliwym.
Yy, jaką pan broń używa?
Myśliwi polscy i nie tylko polscy używają cztery podstawowe bronie, jakim jest broń śrutowa w podstawowych kalibrach. Kaliber dwanaście, który tu mamy przyjemność obejrzeć, kaliber szesnaście i kaliber dwadzieścia. W następnej kolejności jest sztucer o kalibrach powiedzmy trzydzieści zero sześć, siedem sześćdziesiąt cztery, siedem pięćdziesiąt siedem oraz bardzo ciekawy kaliber, jakim jest Remington dwieście dwadzieścia dwa. Mamy przyjemność ten środkowy właśnie oto. To są przyrządy optyczne na tych dwóch sztucerkach, które pozwalają na precyzyjne oddanie strzału w warunkach dziennych, jak i w warunkach nocnych.
Jakie są pana największe osiągnięcia yy, związane ze strzelectwem?
No, moje osiągnięcia strzeleckie są w miarę dość ciekawe, dlatego że rozpocząłem strzelanie poprzez wygranie zawodów w kole łowieckim Wiara w Wolsztynie, a następnie to już można powiedzieć w następnych zawodach biorąc udział nie zawsze udawało mi się pozyskać dobre miejsce, ale jedno z bardzo ciekawych zawodów były zawody w Pile w osiemdziesiątym dziewiątym roku, zawody w Pile w dziewięćdziesiątym pierwszym roku oraz Mistrzostwa Polski, które brałem udział dwukrotnie w dziewięćdziesiątym roku oraz osiemdziesiątym dziewiątym. Na tych zawodach drużynowo z drużyną Zielonej Góry zdobyliśmy czwarte miejsce. Otarliśmy się o brązowy medal małą ilością straconych punktów.
Dziękuję panu za wywiad. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.